Hej, siemanko, witajcie, z tej strony Gileon <clears throat> i witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta. Jeśli nie wiecie, to już na moim kanale w sumie pojawił się Minecraft, może nie w formie, e, nie w formie właśnie odcinków, ale w formie live'ów i dzisiaj sobie zrobimy magazyn w moim domku. Jeśli ktoś nie wiedział mojego domku, to tutaj mamy to. To szesnaście diamentów wykopaliśmy na wczorajszym live'ie i ogólnie większość z tych rzeczy, no to możecie sobie popatrzeć, nie? Tutaj jeszcze stak węgla mam. Mm. O, tutaj mamy złowieszczy sztandar. Nie mam w ogóle jakiś taki efekt, nie wiem, od czego on jest. Mamy też oczywiście nasze łóżeczko, się prześpimy. I dzisiaj będziemy robić magazyn. Magazyn będzie tutaj. Czekajcie, ja może rozwalę. Nie wiem, co to jeszcze dokładnie jest, bo się tak nie znam za bardzo na tym Minecrafcie. Jeśli chodzi o tą wersję, ale... Ale okej. Mm. Wezmę sobie jakieś drewno, mi będzie potrzebne na pewno. I niech się przepalę już w sumie bruk, bo nie wiem, czy mi bruku starczy. Mm, dobra. Robimy na pewno schodki, bo schodki będą potrzebne. Z osiem na pewno zrobię. Teraz tu, tu. I tu będzie takie na trzy, dobra. Okej. I tu jest trawa, nie? No. To w sumie nie, tak nie może być. Żeby to jakoś ładnie wyglądało, to może zróbmy to po prostu w ten sposób. Mm, że schodki sobie damy tak. I żeby tej ziemi w sumie, znaczy no w sumie... Hmm, w sumie tak czy siak będzie musiała być równana. Dobra, później, później się coś wykombinuje. Na razie, na razie to będzie tak, a później się coś wykombinuje, co tu zrobić, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Um, jakbym tu wziął, to nie, nie, dobra. Dobra, jeszcze schodki nam potrzebne. Okej, weźmiemy sobie tutaj kamienną cegłę. Um, Okej. Okej. I się skopiłem jeszcze jedną kratkę w dół. Okej, tyle starczy.
Okej. I tak to będzie wyglądało, że tutaj będzie przejście do, e, innych tutaj roomów, a jak na razie to <clears throat> robimy tak i tutaj po prostu kopiemy. Kopiemy tak z trzy kratki, żeby był jakiś odstęp. Tutaj też nie ma trawy, to będzie essa. To jest spoko. No i tak, jak robimy, jak mamy te trzy przerwy, no to robimy teraz tutaj magazyn. Wykopujemy właśnie dziurę na magazyn. Mm. Ja myślę, żeby magazyn zrobić... Ogólnie to mam zamiar tutaj porobić trap chesty, także, y, na razie to będzie tak wyglądało, że po prostu popostawię sobie parę skrzynek i to będzie taki ma-, mały pokój, ale z dużym magazynem według mnie, ta, takie coś, bo ja na innym, y, na innym świecie jak grałem sobie tak, wiecie, e, tak po prostu li-, lifestyle'owo, e, to właśnie miałem taki ten, miałem taki świat i zrobiłem taki wielki magazyn i to tak w sumie brzydko wyglądało, nie? Jak kiedyś będziecie chcieli, to wam mogę pokazać, jak ten świat wygląda, na przykład na jakimś live'ie czy coś na odcinku może. A tak jak mówiłem, robię, robię odcinki z Minecrafta, które się pojawią dzisiaj najprawdopodobniej, to na milion procent będzie, <laughs> bo teraz właśnie go widzicie. Yy, później, czyli w czwartek będzie się następny pojawi. Dobra, ile tu kratek zrobimy? O. Mhm. Będzie jeszcze jedna skrzynka. Tu jest skrzynka i tu jeszcze na skrzynkę i tu zrobimy miejsce na skrzynkę, dobra. No zaraz będę... Tutaj to musi być już crafting, to to musi stać, bo tutaj, tu, tutaj to na pewno się przyda crafting i to nie raz. Także podłogę z, wor-, z workbenchów może tu zrobię. A, tylko nie mam żelaza. Patyków. Trzy żelaza i dwa patyki. O, i weźmiemy trochę kamienia, to od razu więcej dostaniemy tej cegły, dobra. Robimy cyk i cyk, on się zaraz skończy.
Tutaj to by się przydało zrobić następne schodki. Będzie może tak krzywo, ale to tak po prostu będzie. Yy... Ja myślę, że tak lepiej po prostu będzie. Nie wiem, na razie takie coś, a jak coś, to jakieś poprawki będziemy robili na tym. Jakieś poprawki będziemy robili na przykład na live'ach czy coś, a ja wam później na odcinkach będę pokazywał, co się zmieniło na przykład. E, dobra, jeszcze tutaj. No i w sumie tutaj takie wejście jakieś mamy, nie? Tutaj jest już spoko według mnie. To by się jeszcze przydało na, na te przerobić, ale to może nie teraz. O, jeszcze tutaj takie mini poprawki dam, dobra. Teraz przekopmy tu magazyn i, zro i zrobimy tylko pomieszczenie magazynu. Nie, nie wiem, czy mi starczy, ale jakieś skrzynki może, czy coś, to właśnie się, się tak zrobi, nie? Pomyślę, jakby tutaj zrobić, jakby tutaj zrobić właśnie tutaj zagospodarowanie tego magazynu i skrzynki w ogóle. Też oczywiście dzisiaj tak gdzieś o szesnastej, no nie wiem kiedy to też wrzucę, o szesnastej albo, albo nawet wcześniej zrobię wam tego streama, także wbijajcie, nie? Dobra, jest kopane, ostatnie tutaj kobly. Teraz tak. Ja nad, jak już teraz sobie tak nawet myślałem, jakby to tu zbudować, to tutaj byśmy sobie dali takie filary jakby. Coś w ten deseń. Ja myślę, że to w rogach ładnie wygląda. Dobra. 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 E, I tutaj bym sobie dał drewno, tak zwykłe drewno, nie? I myślę, żeby to... I myślę, żeby taki magazyn pyknął. Jak, kiedy, jak kiedyś na tym świecie powrócimy do niego czy coś, to będziemy robili poprawki, bo zrobię trzy odcinki, nie wiem. Jutro może będzie z jakichś przygód czy coś w tym stylu, że pójdziemy sobie po jakieś surowce farmić czy coś, nie? Później to zobaczymy. Nie no kurde, z czego? Ja już, już zapomniałem, z czego mam to wypełniać.
Dobra. I musimy niestety iść po drewno. Ja już więcej drewna nie mam. A, jeśli, jeśli byście się pytali, co to jest, to jest tablica, gdzie będą wszystkie pierwsze donaty, czyli tutaj będzie pierwszy donate, tutaj będzie drugi, tutaj będzie trzeci, będzie czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Yy, nie? No i też pierwszy donate będzie zapisany <clears throat> u mnie yy, tutaj na ekranie. Jak będzie zawsze live, to będziecie wiedzieli, kto, kto jako pierwszy dał tego donate'a, nie? Dobra. Posadzimy sobie jeszcze tutaj drzewka, żeby se rosły dalej. Ogólnie dachu jeszcze ten dom nie ma, ale będzie miał raczej. Bo ogólnie to jest taki świat bardziej do testowania, co było na tej, co się stało, jak mnie nie było w Minecrafcie i żeby, wiecie, żeby później nie, nie wbić czasem na jeden czternaście na mój serwer i nie wiedzieć, o co chodzi, nie? Bo jeśli nie wiedziecie, jeśli wbijemy sto subów do końca listopada, to no już w sumie nie tajny projekt, tylko już ten publiczny projekt, w którym zrobię, zrobię y, swój własny serwer, taką masakrę, tylko taką moją, nie? Zrobimy sobie do tego jakąś nazwę i po prostu i będą się pojawiać z tego odcinki i yy, no i ja z tego będę streamował, żebyście wbijali na ten serwerek, a później na przykład zrobimy jakieś ocenianie domków czy coś takiego, nie? Wiecie, o co chodzi. Mhm. Tylko tutaj się tak złożyło, że tak jest. No nie, to tutaj musimy też tak zrobić ewidentnie. I tutaj, tutaj też by się zrobiło to i tutaj filarek i filarek, jelo. Dobra. Jeszcze nam do zrobienia została podłoga i sufit. Mogłem to już w sumie wcześniej wykopać i tak dalej, ale szczerze dzi- dzisiaj jak se e, wróciłem na chatę, no to już praktycznie nie miałem czasu i patrzę już, która godzina, i od razu wbiłem i po prostu mówię, dobra, nagrywam odcinek, bo się nie wyrobię. No i teraz właśnie nagrywam ten odcinek, nie? Tu myślałem nad jakąś kombinacją tych, taką bardzo wciul kolorów tu dać, czy coś takiego, ale nie wiem jeszcze co to by, co by tu zrobić. No i jeszcze musimy sobie przekopać tutaj sufit.
Dobra. Już prawie skończony. Oczywiście jeśli by był ten serwer, to ja, to ja takiego czegoś bym nie robił, e, tylko ja bym sobie zrobił w ogóle dwa razy większy, albo trzy, nawet trzy razy większy dom, e, magazyn jeszcze większy, no bo ja myślę, żeby ten serwer tak od razu e, nie odpadł, nie? Tylko że w Minecrafcie to by było tak, że grałbym godzinę, dwie dziennie i później bym wychodził na serwer i szedł na Fortnite'a, bo jednak Fortnite to jest główna gra, w którą gram, a nie Minecraft. E, w Minecrafta tylko gram, dlatego że chcieliście. Dobra. I ja bym coś próbował andezyt. Takimi paskami se porobię w sumie. Tak nigdy nie robiłem, se paskami porobię. No to bym dał. Zobaczę, czy mam na przykład y, dioryt albo granit jakiś, to bym to zrobił przeplatankę z tych, nie? No tak średnio na jeża. Nie no, szesnaście to nie starczy. Mhm. Dobra, no to co? To zrobimy z kamiennych cegieł, nie? No. I jeszcze został nam sufit. Hmm. Jakby można ten sufit to było zrobić? Kurde, nie mam jeszcze pomysłu. Albo z drewna po prostu. Dobra, z drewna w sumie zrobimy po prostu, nie? Ale mi nie starczy z tego, co już widzę. Ty, co jest? Czemu są jakieś lamy w ogóle?
Aha, dobra. Yy, nieważne, nie komentuję tego. I idę po drewno, chcę to po prostu... Chcę zdążyć zrobić ten odcinek bez montażu w dwadzieścia minut, bo myślę, że takie to na spokojnie obejrzycie, nie? Już bez żadnych skrzynek nie robię tam nic w środku, bo po prostu cza- czasu brak. No proszę, niech wydropi ta zbroja. Ta zbroja jest taka rzadka. Jak mi coś z niej wydropi, będę tak szczęśliwy. Tak! Patrzcie, co mi... Nie no, kol... kolczasty set. Dobra, mam, mam dwie części kolczastego set, setu, czyli najrzadszego setu w grze. No to ja, ja już jestem w sumie zadowolony na ten świat. Jak na ten świat takie osiągnięcie. Nie wiem, co jest z tymi lamami. Nie wiem, nie interesuje mnie to, nie mogę nawet... A mogę na nie wsiąść. Się jakoś oswoić. No daj się oswoić, no byku. Na razie tu lamy zabuduję, żebym miał, nie? No, także to tak wygląda na razie mój magazyn. Nie jest może on jakoś idealnie zrobiony. Nie wiem, ja tu już... Jak to będzie to... Tu, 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 tu. To tutaj jakoś też skrzynka wyjdzie, nie? To ja tutaj sobie resztę itemków dam, żeby mi tutaj w ekwipunku nie zaśmiecały. Dobra. I idę się w sumie już pożegnać. I to by było z tego odcinka. Może to nie był jakiś skomplikowany odcinek i w sumie wykopanie tego i zrobienie to nie było coś takiego zrobionego, ale chciałem nagrać z czegoś odcinek, także to by było na tyle. My się widzimy już dzisiaj na live'ie, także siema, ja byłem Gileon, zostawcie suba i łapkę w górę i pamiętajcie, że, że streamy są codziennie. Elo.